Doskonałe połączenie metalu i szkła. Rewolucyjny, dwustronnie zakrzywiony wyświetlacz. Dostępny w dwóch wariantach, z płaskim i podwójnie zakrzywionym ekranem. Stylowa gama kolorów. Ekskluzywne wykończenie. Etui Clearview. Wygodny w obsłudze. Wysokiej jakości wyświetlacz. Doskonały aparat z błyskawicznym czasem reakcji i dynamicznym autofokusem, gwarantujący ostre i pełne życia zdjęcia w każdych warunkach. Możliwość nagrywania filmów w jakości Ultra High Definition i gwarancja wyraźnych selfie nawet przy słabym oświetleniu. Lepsze parametry i większa wydajność dzięki zastosowaniu sześćdziesięcioczterobitowego procesora i ultraszybkiej pamięci. Szybkie ładowanie. dziesięć minut wystarcza nawet na cztery godziny użytkowania. Wbudowana funkcja ładowania bezprzewodowego. Bateria zewnętrzna. Przyszłość staje się teraźniejszością. Next is now. Samsung Galaxy S sześć i S sześć Edge.